Dzień dobry. Witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku cyklu Historia z górnej półki. Cyklu, który Miejska Biblioteka Publiczna w Opolu realizuje wspólnie z Instytutem Historii Uniwersytetu Opolskiego oraz Instytutem Śląskim. Niewiele jest takich wydarzeń w historii, które w tak mocny, silny, znaczący, długofalowy sposób wpłynęły na losy jednostek, społeczeństw, państw i determinują w dużej mierze naszą historię do dnia dzisiejszego, jak rewolucja francuska. Rewolucja francuska, o której jedną z najnowszych monografii napisał Brytyjczyk Stephen Clarke, autor pracy 1000 lat wkurzania Francuzów, którą skutecznie wkurzył Francuzów i który konsekwentnie od lat zajmuje się historią Francji. Tym razem postanowił się zabrać za jedno z tych wydarzeń, które będąc wydarzeniem z historii Francji, tak jak powiedziałem na wstępie, zdeterminowało jednocześnie historię Europy, a w dużej mierze wpłynęło również na historię świata. W podtytule książki Stephena Clarke'a Rewolucja francuska i co poszło nie tak mamy wyraźną sugestię pokazującą, że to, co rozegrało się pomiędzy rokiem 1789, a przede wszystkim rokiem 1794, kiedy ta faza rewolucji główna miała miejsce, było tak naprawdę w dużej mierze podyktowane wieloma wypadkami, wieloma przemyśleniami, wieloma działaniami, które w zamierzeniu zarówno tych, którzy stanęli na czele rewolucji, później poprzez różne jej odsłony ją kontynuowali, tak naprawdę nie było tym, czego oczekiwali. Mamy w tej książce bardzo sporo miejsca poświęconemu władcy Francji w tym czasie, czyli Ludwikowi XVI. Można powiedzieć, w dużej mierze ta postać na kartach tej książki jest odbrązowiona. Mamy pokazane życie codzienne, mamy pokazane spojrzenie na wydarzenia we Francji, bo jest tutaj też sporo treści poprzedzających, czyli pokazujących bardzo uważnie genezę z perspektywy przemian społecznych, problemów gospodarczych i tego, że taki władca jak Ludwik XVI nie miał tego charakteru, tej osobowości, a też trafił na trochę inne czasy niż wtedy, kiedy panował słynny Ludwik XV. <clears throat> Szanowni Państwo, w tej książce jest też przede wszystkim jednak pokazany terror. Jest pokazana w dużej mierze bezwzględność ludzi. Jest pokazane to, w jaki sposób rozprawiano się z przeciwnikami politycznymi. Jest pokazane to, jak z jednej strony sprowadzając Kościół rzymskokatolicki do poziomu tak naprawdę instytucji państwowej i podporządkowując duchownych, Nie byli w stanie Francuzi w większości żyć bez czegoś, co byłoby porównywalne do religii, stąd kult tej najwyższej istoty. W tej książce również pojawia się kwestia, która często przywoływana jest przez obrońców Kościoła, pokazujących, że czym innym był zbuntowany, rewolucyjny lud Paryża, a czym innym była francuska prowincja i to słowo prowincja w żadnym stopniu nie ma zabarwienia pejoratywnego. Myślę przede wszystkim o Wandei, gdzie w obronie <clears throat> zarówno religii, jak i pewnego tradycyjnego modelu życia i funkcjonowania wystąpili prości ludzie, a wysłane przeciwko nim zostało regularne republikańskie wojsko. Autor tej książki pokazuje również to, jak hasła rewolucji francuskiej skutecznie potrafiły rozprzestrzeniać się po Europie i jak to rozprzestrzenianie się <clears throat> spotkało się ze zdecydowanym oporem rządów pozostałych państw, które miały świadomość tego, że jeżeli do nich dojdzie na terenie ich państw do podobnych wystąpień, to będą mieli problem, żeby sobie z tym poradzić. To jest też książka, która pokazuje to, jak rewolucja francuska utorowała drogę takiej postaci jak Napoleon Bonaparte. Ale jest to przede wszystkim, proszę Państwa, książka napisana o historii, ale w sposób, który sprawi, że pomimo jej bardzo dużej objętości, ktoś, kto nawet tą historią nie zajmuje się codziennie, nie będzie przytłoczony. Narracja jest wartka, jest to praca o charakterze popularno-naukowym, gdzie autor solidnie przebadał źródła, ale ma świadomość, <clears throat> że nie chce tą książką polemizować z zawodowymi historykami rewolucji francuskiej, chce pokazać swoje autorskie, jak najbardziej subiektywne spojrzenie, do którego ma prawo, na <clears throat> wydarzenia, które zapoczątkowało słynne wystąpienie ludu Paryża z 14 lipca 1789 roku. Ten jeden dzień, który do dzisiaj świętują Francuzi, a my w ten dzień również, tak jak i w Opolu, pamiętamy, bo przecież jest to ich święto narodowe, tak naprawdę w dużej mierze zdeterminował całą późniejszą historię Francji i często mówi się, że tak jak wówczas w lipcu 1789 roku wyszli na ulicę, tak do dzisiaj Francuzi przy mniejszych lub większych problemach społecznych, gospodarczych również uznają, że najważniejsze sprawy państwa należy załatwiać na ulicach Paryża. Jaki był początek tej idei, przekonacie się Państwo dzięki książce Stephena Clarke'a Rewolucja francuska i co poszło nie tak, wydanej przez wydawnictwo Prószyński i Spółka. Książki, do której bez wątpienia warto sięgnąć. Dziękuję i do zobaczenia w kolejnym odcinku.